I'm the only one who can save myself. I'll never forget that life.
Siema, z tej strony Maxus, kolejny film na moim kanale. I tak, e, wiem, że film miał być ogólnie wcześniej, a i dopiero e, tydzień po tym, jak wrzuciłem tamten, gdzie mówiłem, że będę wrzucać częściej, e, dopiero wrzucam. No ale w ciągu tego tygodnia wypadło parę spraw, po prostu nie miałem, nie byłem jak nagrać. Ale dobra, kolejny odcinek moich przemyśleń, tym razem Novelka Log Horizon. Tak, wiem, że premiera była już chyba z trzy miesiące temu i teraz w tym miesiącu już wychodzi drugi tom. No ale jakoś tak ciągle zapominałem, odkładałem to, mimo że uwielbiam tę serię i pomyślałem, że akurat mam teraz chwilę czasu, to mogę coś na szybko nagrać. I tak, Log Horizon, czyli typowa taka seria, mm, znaczy zaraz też wytłumaczę, dlaczego ona właśnie nie jest typowa. Wrzucenia do innego świata, w tym wypadku wrzucenia do, świecie, do świata gry. Ja ogólnie uwielbiam te wszystkie motywy tego wrzucenia bohatera do świata innego, dlatego na przykład obecnie lecące ReZero po prostu ubóstwiam. Może nie dziesięć na dziesięć, ale no bardzo wysoko stoi, po prostu uwielbiam tę serię. Ale dobra. Log Horizon jest o ludziach, którzy zostają jakby wciągnięci do świata gry. To już było wielokrotnie tam przetwarzane, na przykład takim S A O, którego nie wiem czemu, ale nie trawię, czy na przykład Overlordzie, ale tu jest zdecydowanie inaczej. Tu jest właśnie nałożony ten aspekt, który ja ubóstwiam właśnie w tych grach M M O, czyli całe te gildie, rajdy, rajdy, przepraszam, rajdy, rajdy na dungeony i tak dalej. Po prostu ubóstwiam to. Samo od dość dawna, od czasu podstawówki grałem w M M O R P G. Na początku to oczywiście był Metin dwa, Four Story, później przeszło na, o matko, tam już na jakieś inne tytuły, Neverwintery i tak dalej. Teraz już najczęściej właśnie grałem w podstawówce, później w gimnazjum już tak rzadziej. Teraz bardzo rzadko, czasem jak mnie koledzy namówią, gramy w Lola. No ale to już rzadko, też po prostu prze-, jakby przełożyłem się na single. Ale tak, ja po prostu z tych czasów właśnie najlepiej pamiętam całe te gildie, jak się umawiało ze znajomymi na, że idziemy na ten, ten teren, atakujemy tego, tego bossa. I tu jest dokładnie to. Tu jest pokazane idealnie, jak działają gry. Mm, no, w skrócie tak. No ale oczywiście gra grą, a prawdziwy świat prawdziwym światem. Już zostałem wrzuceni do tego świata i pomijając te wszystkie mechaniki gry, które w jakimś stopniu funkcjonują, no po prostu trzeba przeżyć. Jedzenie jest wym-, okazało się, że jest wymagane, co zwykle jak się grało, to po prostu, nie wiem, grało się trzy godziny, po prostu postać nigdy nie musiała nic jeść, nie musiała spać, logowywało się w dowolnym momencie i na przykład logowało, nie wiem, tydzień później i było wszystko tak samo. A tu nie, tu z kolei trzeba jeść, ym, bohaterowie muszą spać, żeby ładować, nie ma tak, że wylogowywujesz się i po prostu znikasz i możesz wejść ponownie, nie. Tu oni właśnie są w tym świecie i po prostu muszą przeżyć, jak to bywa w tych tytułach.
Zaczynam się znowu pultać. No okej. Przemówił właśnie ten tytuł dla mnie. No jak mówię, fanem jestem gier i właśnie te cała aspekt gildii to... A dobra, nieważne. Cały ten aspekt, że to nie jest jak S A O, w którym praktycznie z, z M M O przerodziło się później, nie wiem, nie wiem w ogóle co to było. Czy na przykład Overlord, też Overlorda też ubóstwiam. Jeśli dobrze pamiętam, Kotori ma wydać nowelkę, którą na stówę kupię. No Overlord jest bardzo brutalny, tam praktycznie polega na mordowaniu. Tutaj jest to bardziej taktycznie pokazane. Wszystkie tam postacie i tak dalej. I co mogę powiedzieć? Bohaterowie! Bohaterowie też całkiem znośni. Główny bohater, który gra magiem. Praktycznie ja w grach zawsze też grałem magiem. Wygląda nawet dość podobnie jak ja. Może ma trochę inne okulary. Okej. Gościuwa, która jest ninja, Naotsugu. Znaczy to była... Może... <laughs> Czytałem to miesiąc temu, nie pamiętam jak oni się już nazywali. Naotsugu, mm, Shiroe i na A coś. Ale jestem po prostu przygotowany. Nie Akatsuki. Chociaż może? Akatsuki, dobrze mówiłem. No, po prostu wrzucenie do tego świata, tak samo jak e, około, tam jeśli dobrze pamiętam, mm, trzydziestu milionów ludzi z serwera, samego serwera japońskiego, a gdy ta gra, którą oni grają, która się nazywa, jeśli dobrze pamiętam, e, właśnie nie pamiętam, ale pamiętam, e, że ona po prostu przerzuca, zrobiła mapę całego świata, która jest wydzielona na serwery, ale jest ona w porównaniu do naszego o połowę mniejsza. Czy na przykład jak dajmy na to, dajmy na to jakaś część obszaru ma w rzeczywistości milion kilometrów, w grze będzie miało pięćset tysięcy. Czy tak sobie działa, że jest ogólnie cały świat tylko po prostu zmniejszony i z samego serwera japońskiego utknęło tam trzydzieści milionów osób, a z innych to <laughs> nie wiadomo. <clears throat> I no, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Naprawdę bardzo lubię tę serię. Anime mi się spodobało, mimo że właśnie niektórych odrzucało to, że on dość wolno działa. Tam cała akcja tak naprawdę jest końcówka pierwszego sezonu, chyba początek drugiego, jak jest wielki raid na jakiegoś z bossów. No ale dla takich momentów warto, tą serię po prostu ubóstwiam. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Jeśli ktoś jest naprawdę zapalonym graczem, nawet nie zapalonym, po prostu graczem i zastanawiał się kiedyś, co by było, jakby, nie wiem, jakbyś wstąpił w swoją postać z jakiegoś, nie wiem, R P G typu Skyrim, czy jakiegoś po prostu M M O R P G i co by to było, jakbyś ty nią był, to, to pokazuję mniej więcej, jak to by wyglądało. Boże, ja nie wiem, co ja w ogóle gadałem. Ale okej, dobra, myślę, że na tym starczy. Praktycznie fabuły nie ruszyłem, ale no, staram się unikać spoilerów. Ale mniej więcej pokazałem, o co w tym chodzi, więc tak, myślę, że na tym koniec. Ja jestem Maxus, siema.